No cześć Daria, bardzo miło Cię widzieć.
Cześć, wzajemnie.
Słuchaj, męczę Cię podczas tej kwarantanny z tym wywiadem, bo z dwóch powodów tak naprawdę. Pierwszy to jest taki, że fani i moi widzowie się domagali Twojej obecności, rozmowy z Tobą, a drugi jest
Tak? O, to bardzo mi miło w takim razie.
tak, a drugi jest taki, że zorientowałem się, że my równo co rok mniej więcej w tym czasie rozmawiamy, więc nie chciałem jakby psuć tej tradycji. Od...
A, <laughs> bardzo możliwe, to jest tak, faktycznie jakoś tak koło wiosny, wtedy kiedy wychodzą moje płyty. No w tym roku nie wychodzi, ale, ale wyszła kolaboracja w sumie, więc no, podobnie.
Za chwilę, za chwilę o niej porozmawiamy, ale najpierw chciałem Cię zapytać o to, co zauważyłem u Ciebie na Instagramie, ale też u wielu innych artystów, bo ta wiosna dla niektórych, dla większości miała oznaczać początek sezonu koncertowego i tego nie ma i no czuć chyba taką tęsknotę mocną za koncertami.
No, czuć straszną, straszną tęsknotę za koncertami. Ja na początku nie ukrywałam, że będąc, my, może inaczej, my z zespołem zagraliśmy w zeszłym roku blisko sto koncertów. W tym roku miało być jeszcze gęściej i nie ukrywam, że przez pierwsze dwa tygodnie siedzenia w domu i tej kwarantanny nie narzekałam, jakby byłam tak zmęczona już i tak trochę wy-, wypłowiała i tak potrzebowałam wakacji, że dobrze mi to zrobiło. No ale dwa tygodnie minęły, a zaczęły się kolejne dwa tygodnie, które no już nie były takie kolorowe. I jest coraz gorzej. Nie chcę nikomu, nie chcę nikogo nastawiać negatywnie, ale no zżera mnie ta tęsknota za, za koncertami, chociaż wiem, że no wszyscy, wszyscy borykamy się z tym problemem i jakby no trzeba to przetrwać.
Jednym z rozwiązań są koncerty online, też takie koncerty masz już za sobą, występy i to mnie bardzo ciekawi, bo każdy, kto był na twoim koncercie, wie, że to jest po prostu taki trip, po którym się wychodzi pełnym energii, spoconym, mokrym i to jest taka symbioza trochę, że ty, tak zakładam, na scenie też czerpiesz z tego, co się dzieje pod sceną i nagle jesteś, nagle jesteś w swoim pokoju, no i musisz zagrać koncert do ściany tak naprawdę, dla ludzi, którzy oglądają, ale jednak w jakiejś takiej totalnej właśnie izolacji.
Tak, oczywiście. No, to było, powiem szczerze, ciekawe przeżycie bardzo. Stresowałam się, strasznie się stresowałam, bardziej się stresowałam niż na, niż na koncertach takich, no, takich zwykłych właśnie jak gramy codziennie. Ja faktycznie uwielbiam mieć kontakt z publicznością i, i nawet Jak czasami widzę, że publiczność jest troszeczkę nieśmiała, że trzeba ich trochę bardziej zachęcić, rozruszać, nie zdążyli kupić piwka w barze, <laughs> to wtedy, to wtedy mówię im, że, żeby, żeby się otworzyli, że zachęcam do tańca, bo to, co dzieje się pod sceną, nakręca nas, to jest wspólny mechanizm, który działa i uzupełnia się wzajemnie, więc oni nam dają swoją energię, my dajemy im swoją energię i to wszystko razem idzie i po prostu wybucha nagle, więc, więc ja kocham, kocham to. No i faktycznie w tym domu tutaj u mnie właśnie na tle regału było, no nie, nie, nie byłam w stanie sobie tego wyobrazić, jak, jak to będzie ostatecznie wyglądało, jak będę się czuła. I było to bardzo stresujące. Całe szczęście wpadliśmy na taki pomysł, żeby z YouTube'a puścić sobie oklaski i owacje. I po każdym numerze były takie owacje jak na, tak, na dwutysięcznym koncercie, więc to nas, to trochę przełamało lody, że nie było takiej ciszy. Ja się tego najbardziej bałam, żeby po każdym numerze była taka cisza. No i tak, yy, yy, no dobra, no to teraz kolejny numer, więc te oklaski trochę rozluźniły atmosferę i wprowadziły mnie w taki stan yy, wesoły, powiedziałabym, no, wesoły. <laughs>
To jeszcze a propos koncertów chciałem cię zapytać, bo nie było okazji od tamtego czasu o występ na Openerze, bo to było coś po prostu niesamowitego nawet z pozycji odbiorcy, ale też takiego obserwatora, kogoś, kto ogląda cię i kibicuje od samego początku, że wchodzisz na tą scenę i tam jest po prostu morze ludzi i czy jakby to doświadczenie openerowskie jest takim pikiem koncertowym dla ciebie?
No, y, ostatnio właśnie koncert Męskie Granie w domu oglądało y, w sumie łącznie, y, dowiedziałam się właśnie chyba wczoraj, ponad siedemset tysięcy osób. Więc jak sobie tak <laughs> wyobraziła siedemset tysięcy osób pod sceną, to by, to by było, to by mogło być bardzo ciekawie. Ale właśnie na tym openerze na dużej scenie to był jeden z naszych największych koncertów. Tam było bardzo dużo e, ludzi. E, a ja się bałam do ostatniego momentu, że, że, że nikogo nie będzie, bo mówię, kurczę, godzina osiemnasta, e, słońce świeci, jest dosyć chłodno, pewnie nikt nie przyjdzie, będziemy grać po prostu do pustego pola. Ale jak wyszliśmy, jak się okazało, że jest faktycznie morze ludzi, kilkadziesiąt tysięcy osób pod sceną, no to, no to było wow, zrobiło to na nas ogromnie, ogromne wrażenie i, i był to niezapomniany koncert. Do dzisiaj jak, jak przeglądam sobie filmiki z tego, z tego koncertu, no to ciarki mam na plecach, a zwłaszcza teraz, teraz to już tylko łzy mi lecą, jak, jak jakikolwiek <laughs> filmik z koncertu sobie przypominam.
Mówiłam, że to co złe nie spotyka mnie. Zastanów trzy razy się, co naprawdę jest złe.
W Helsinkach zaszyję się, to daleko jest. Może jak zorze świat mi zaświeci się.
Ten okres izolacji jest taki dosyć mm, trudny dla artystów też pod kątem planowania jakichś singli, nowych też wydawnictw. Często nie wiadomo, czy, czy wydawać, czy nie, czy ma się coś w tym rękawie. A tu się okazuje, że mm, pani Daria Zawiałow ma tam zakitrany teledysk do Helsinek na tę okazję.
<laughs> Tak, mieliśmy. Mieliśmy zakitrany teledysk do Helsinek, chociaż powiem szczerze, że też jakby cała ciężka sytuacja spowodowała u nas wiele zmian i musieliśmy zmienić plan i przełożyć reedycję, dlatego że piosenka Helsinki i teledysk do tego utworu miał zwiastować naszą reedycję, reedycję albumu Helsinki. I musieliśmy ją przełożyć na jesień. Z wiadomych przyczyn wszyscy teraz swoje wydawnictwa właśnie przekładają, ale znaczy nie wszyscy, nie wszyscy, niektórzy decydują się na to, żeby, żeby, te, żeby ich wydawnictwa ujrzały światło dzienne, ale, ale część osób i, i w tym na przykład ja postanowiło przełożyć swoje, swoje wydawnictwa, dlatego, dlatego po prostu nie, nie ujrzy światła dziennego teraz ten album, który jest powiększony o kilka nowych propozycji. Natomiast postanowiliśmy, że nie ma co trzymać dłużej teledysku, że może on w jakiś sposób, nie wiem, jego normalność właśnie, jego beztroska trochę komuś poprawi na przykład nastrój, no. A, a, a doszły do mnie, do mnie takie właśnie komentarze, że, że komuś poprawiło nastrój, więc jeżeli nawet jednej osobie poprawiło, no to, to, to przyjemnie, to fajnie.
No, taka pocztówka trochę z czasów tej beztroski, do której teraz tak bardzo tęsknimy, więc na pewno.
Oj tak.
<laughs> Jeśli chodzi o teledyski, jeśli chodzi o teledyski twoje, to to jest bardzo ciekawa rzecz, bo myślę, że tutaj w kwestii twojej muzy masz super P R, wszyscy się jakby co do tego zgadzamy, ale ja bym chciał, żeby jeszcze więcej mówiło się właśnie o tej sferze wizualnej, o którą też bardzo, bardzo dbasz i te teledyski są, każdy jest inny, oryginalny, kombinujesz, nawet jeżeli to jest taki projekt komercyjny a la ten klip, który powstał podczas pracy w Top Model, w sensie współpracy, to też tam jesteś ty, w sensie czuć twój styl i, i twoje zasady.
<laughs>
Jak ty to spinasz wszystko, jak się bawisz tą sferą wizualną?
Faktycznie sfera wizualna jest dla mnie bardzo ważna. Wydaje mi się, że jest to przynajmniej dla mnie nieodłączny element moich utworów i, i w jakiś sposób odzwierciedla też to, co ja chcę przekazać, a czego nie mogę na przykład zamieścić w utworze pod względem ani lirycznym, ani pod względem warstwy muzycznej, więc jest to dla mnie bardzo istotne.
Faktycznie te teledyski są bardzo różne, bardzo różne, ale to też ja jestem, cała ja chyba jestem mocno eklektyczna, moja muzyka jest eklektyczna, więc i, i obrazy są eklektyczne. Po prostu um, bardzo wiele rzeczy mnie inspiruje, bardzo wiele rzeczy mnie fascynuje, różne kwestie, różne filmy, różne gatunki, zarówno muzyczne, jak i, jak i literackie mnie kręcą, więc y, staram się po prostu nie zamykać i y, zna, y, odnajduję się, przynajmniej staram się odnaleźć y, w wielu y, gatunkach, że tak powiem, pod y, każdym względem sztuki, kultury.
No i w wielu gatunkach też się wykazujesz muzycznie, na przykład pojawiając się na ficie u Quebo. I no, utwór robi furorę w sieci, tam miliony po prostu odtworzeń płyną na YouTubie, Spotify'ach i tak dalej. Gdybyś mogła zdradzić, co możesz zdradzić o tym, jak wyglądała ta współpraca.
Kurczę, nie do końca mogę zdradzić, bo no nie do końca mogę zdradzić, jak wyglądała współpraca, bo bym, bo bym wtedy spaliła temat, tematy, które jeszcze nie są zamknięte.
Spaliła.
Więc powiem tylko tak, że, że z Kubą super się współpracuje, bardzo się lubimy, kolegujemy, przynajmniej ja bardzo lubię Kubę, mam nadzieję, że z wzajemnością. I super nam się nagrywało. Nagraliśmy ten utwór w osiemnaście minut w studio, więc bardzo, bardzo szybko. Siadło to od razu, całkowicie pochłonął mnie ten utwór, w ogóle jest świetny. Uważam, że, że warstwa liryczna tego utworu jest naprawdę niesamowita. Kuba tam odwalił kawał dobrej roboty, więc ekstra, super się, super się współpracowało.
To a propos tego niepalenia, bo nie znamy się aż tak, więc nie wiem, jak ty masz, ale wiem.
Po prostu nie, nie mogę zdradzić początków y, współpracy, jak do tego doszło, ale wszystko w swoim czasie pe- pewnego dnia y, to zdradzę.
Ale a propos właśnie, bo to całe wydawnictwo, na którym też jest twój utwór, było owiane wielką tajemnicą i to rozumiem, że byłaś pewnie na jakimś etapie w to wtajemniczona. I czy jesteś taką osobą, która musi czasami chociaż jednej osobie powiedzieć o jakiejś tajemnicy, żeby to z siebie wyrzucić?
<laughs>
U mnie na przykład moim takim katalizatorem tego jest mój chłopak, który jest spoza wszelkiej branży, w jakiej ja pracuję, więc on jest tą osobą, której mogę powiedzieć i wtedy czuję, że już to tak, wiesz, nie siedzi we mnie. <laughs>
Tak, dokładnie. Ja też zawsze muszę komuś powiedzieć. Nie jestem też taką osobą, która musiałaby się wygadać całemu światu. Natomiast mam faktycznie dwie takie bliskie bardzo osoby, z którymi zawsze mogę porozmawiać, Jest to mój mąż i jest to Michał Kusz, mój producent i przyjaciel, i zawsze mogę im powiedzieć i wiem, że, że zostanie to, że nie pójdzie to nigdzie dalej.
<laughs> No tak, a brzemię tajemnicy zostaje zrzucone na Monikę.
<laughs> Dokładnie tak, dokładnie.
To a propos trochę tego, bardzo mi się podoba to, co się dzieje trochę wśród polskich wokalistek szczególnie, jakby w, w tej, w tej sferze to obserwuję. Jakieś dużo takich gestów sympatii, solidarności i tu mówię na przykład o tym, jak wychodzi nowy singiel Natalii Schroeder, to ty tam, wiesz, ją propsujesz, udostępniasz i tak samo to działa w drugą stronę. I czy zawsze tak było, czy do tego potrzebna jest jakaś taka relacja prywatna, czy to jest takie to siostrzeństwo, siostrzeństwo muzyczne, mimo że jesteście trochę z dwóch światów na pierwszy rzut oka i ucha?
To znaczy, jeśli o mnie chodzi, ja zawsze mam coś takiego, że jeżeli mi się coś podoba i mam ochotę po prostu się tym podzielić, udostępnić, napisać do grupy moich odbiorców, zobaczcie, jest coś fajnego, możecie tego posłuchać, możecie to sprawdzić, to po prostu to robię, nie zastanawiam się, z jakiego to jest świata, czy, czy mojego, czy innego. Natomiast faktycznie z Natalią znamy się bardzo, lubimy i, i, i uważam, że jest to bardzo fajny utwór. I, a że mogłam jeszcze, o, że mogłam jeszcze ją wesprzeć jakoś, to, to bardzo chętnie. Natomiast jeśli chodzi o takie mm, siostrzane więzy wśród wokalistek, no to y, chyba nie mam ich za wielu. Ja w ogóle nie jestem taką osobą, która, y, taką dziewczyną, która zawsze miała y, dużo koleżanek i, y, i przyjaciółek. Raczej jestem chłopaczarą i obracam się głównie w towarzystwie chłopaków. Mam ko- kilka koleżanek, ale to naprawdę jest bardzo, bardzo wąskie grono koleżanek. Mam jedną przyjaciółkę, Justynę, pozdrawiam Justynę, <laughs> więc jakby nie jest mi z tym źle, o tak, jest, jest mi z tym okej. Ja jestem też bardzo nieufna, nie jestem typowym introwertykiem, myślę, że bardziej w stronę ambiwertyka, czyli łączę ze sobą zarówno introwertyka, jak i ekstrawertyka. Natomiast właśnie pod względem taki, takich bliskich zażyłości i bliskich znajomości to, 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 to grono jest wąskie, zwłaszcza jeżeli chodzi o kobiety, o kobiece grono.
Dobra, to niezależnie, czy to są kobiety, czy mężczyźni, ale osoby z branży muzycznej, też inni artyści na przykład, czy ty wpuszczasz ich do tego, nad czym pracujesz aktualnie, czegoś takiego jeszcze niedokończonego i, nie wiem, prosisz o opinię albo po prostu z ciekawości chcesz zobaczyć, dowiedzieć się, kto o tym sądzi?
Nie, myślę, że myślę, że głównie bazuję na opinii swojej i Michała.
I po prostu mojego zespołu. To są osoby, z którymi ja dzielę się nowościami, jakimiś moimi albo ewentualnie właśnie z jakimiś bliskimi przyjaciółmi, znajomymi.
Mhm. Pytam, bo teraz poinformowałaś na Instagramie, że zaczęłaś prac-, pracę nad nowym materiałem i czy to było w planach, czy ta kwarantanna trochę wymusiła jakiś taki wyżycie się artystyczne?
W planach było, w planach było, ale nie ukrywam, że no, nie mieliśmy czasu do końca, żeby, żeby przysiąść do tego, żeby zacząć tą pracę. No i teraz ten czas, <laughs> ten czas sam do nas przyszedł. I, i rozpoczęliśmy i to już tak naprawdę na dobre, można powiedzieć. Powstają rzeczy.
No dobrze, to czekamy. Nie chcę tam, wiesz, wypytywać, bo wiem, że to jest jeszcze taki y, bardzo newralgiczny moment, pewnie początki pracy nad tym, ale co mam nadzieję, że to będzie kolejny sukces, kolejny, i tutaj chcę nawiązać do tych wyróżnień, które ostatnio cię spotkały i twoje wydawnictwa, czyli kolejne złote, platynowe płyty.
To prawda.
Tam widzę Fryderyka w kącie na półeczce.
Dziękuję bardzo.
No to słuchajcie,
Ojej, stoi.
tego się tyle robi, że chyba już czas jakąś komnatę przygotować na chacie.
A tam, komnata. Spoko. <laughs> Nie ma, nie ma gdzie tego wieszać, stoją w kącie.
<laughs> Ale to jest taki fajny dla ciebie moment takiej walidacji, no bo z jednej strony na pewno takie momenty to są właśnie koncerty, kiedy ludzie przychodzą cię słuchać, to są jakieś tam liczby odtworzenia na YouTubie, ale wciąż ta złota płyta ma pewnie jakiś taki wymiar mm, symboliczny, no bo jednak to jest, jest to osiągnięcie.
E, oczywiście, powiem szczerze, że ja nigdy nie spodziewałam się, nigdy bym nie pomyślała, że, że mogłabym e, uzyskać status platynowy, tak? Że, że moje utwory, a co dopiero albumy mogłyby pokryć się platyną. Jest to naprawdę dla mnie niesamowite. I, i cieszę się, że po prostu odbiorcy chcą kupować nasze płyty. To jest super, naprawdę. W dzisiejszych czasach ciężko jest sprzedać dobrze płytę. Nie jest to łatwe. Od, odchodzimy od nośników fizycznych, to już w ogóle jest po prostu dramat. Ludzie y, y, chcą, przerzucają się na serwisy streamingowe. Sama korzystam z serwisów streamingowych, chociaż nie ukrywam, że C D-ki dalej kupuję. Y, są jeszcze wielbiciele y, winylowych płyt. Ale no wszystko, wszystko fizycznie może się niebawem skończyć. No.
Trzeba się cieszyć z tego, póki jest.
No właśnie. Właśnie, bo jest też trend nie dość, że streamingu, to też wydawania nawet już nie całych płyt, ale mniejszych wydawnictw, czyli epki albo nawet takiego prowadzenia życia artystycznego w formie po prostu singli wypuszczanych. I czy ty, obserwując te trendy, też jakoś myślisz o swojej przyszłości jakby w tych kategoriach, że może będzie trzeba coś pokombinować, czy jednak trzymasz się tej, tego old schoolu i że płyta, cała historia?
No ja jestem analogowa bardzo i, <laughs> i strasznie bym nie chciała w ogóle myśleć o tym. Moja wytwórnia za mnie to robi i um, ostatnio się dowiedziałam, że muszę założyć TikToka. E, no cóż, wszystko przede mną. E, nie chcę zostawać w tyle i jakby mm, nie zamienię się w, w babcię Darię, więc muszę nadążać za trendami. E, zobaczymy, jak to będzie. Natomiast tak jak powiedziałeś, e, chciałabym wytrwać w tym old schoolu i e, kontynuować wydawanie fizycznych płyt na tak długo, jak to będzie możliwe. No, zobaczymy.
To teraz na koniec, tak trochę z przymrużeniem oka, ale jest jedna rzecz, którą zaobserwowałem na twoim Instagramie, która nas łączy, o czym jeszcze nie wiesz, mianowicie miło- miłość do ziemniaków.
O!
<laughs>
O! <laughs> To prawda!
Więc
Ziemniaczki to życie.
korzystając z okazji, gdybyś mogła się podzielić jako, wiesz, fellow potato lover, jakaś ulubiona, ulubiona opcja ziemniaczana. Jestem team pieczone ziemniaki.
Team pieczone ziemniaki. Jejku, jestem team ziemniak to życie po prostu. <laughs> Ja nie potrafię wybrać mojego, mojej ulubionej potrawy z ziemniaka, bo uwielbiam absolutnie wszystkie potrawy z ziemniaka. Uwielbiam frytki. Kocham frytki. E, uwielbiam pire. Oj, mm, dobre pire to, to jest to. Oj, no. Rozmarzyłam się. <laughs> Ojejku, nie, no ziemniaczki są super i trzeba jeść ziemniaczki, no.
To a propos, a propos pire, to ja
Niesforne, mam niesforną kamerę. O.
a, pro, a propos pire, to ostatnio, ostatnio, już jakiś czas temu odkryłem taki patent, że jak robisz to pire i ubijasz, to jeszcze dodajesz małą łyżeczkę musztardy na przykład miodowej. Jezu, to jest takie dobre.
Uuu, tak?
To brzmi dziwnie, ale polecam.
O kurczę, fajnie. Bataty też są dobre.
Tak, nawet ja się przekonałem.
Na przykład frytki z batatów też są bardzo dobre, takie na słodko, ale, ale, są, ale są też git.
No, czyli mamy tu jakąś wartość kulinarną tej rozmowy <laughs> dla, dla obu.
Oczywiście, zachowano.
Dla
Ja ostatnio dużo gotuję na tej, na tej kwarantannie, pichcę jakieś smakołyki i e, ostatnio właśnie <laughs> moja product managerka z wytwórni napisała do mnie, e, Daria, co tak wrzucasz jakieś swoje potrawy? Tutaj coś pichcisz, coś gotujesz? No mówię, a widzisz, tak? Ładnie to wygląda, no to wrzucam, udostępniam z hashtagiem Darka gotuje. Kurczę, może coś z tego będzie w przyszłości, no. Jakiś...
Może to jest jakaś opcja na TikToka kulinarnego.
Może to jest jakaś opcja na... No tak, o nie, kurczę. Przypomniałeś mi, że muszę to założyć teraz.
To jakby absolutnie rozumiem, bo ja mam, zało- ja mam założonego takiego creeperskiego TikToka, gdzie po prostu podglądam, ale sam nie wiem, czy się kiedykolwiek odważę.
A. To będzie y, stalker TikTok.
Tak, dokładnie. Dobra.
Okej.
Było o gotowaniu, że dużo gotujesz. Wspominałaś też, że sama słuchasz dużo muzy na Spotify'u. To tak pytam każdego zawsze na koniec, czego słucha, co ogląda, co czyta, czym sobie umila czas w izolacji.
Okay. Um, hmm. Więc tak, muzyki teraz y, obecnie nie mogę się oderwać od nowego y, weekenda. Y, natomiast staram się za dużo nie słuchać y, generalnie muzyki, y, żeby się nie zainspirować y, przy płycie. Jeżeli tworzę płytę, to zazwyczaj staram się od muzyki y, troszeczkę jednak oderwać. Tame Impali też nowej słucham, oczywiście. Czytam, czytam teraz, o nawet mam tu gdzieś, o, czytam w dalszym ciągu o Halinę Poświatowską, wiersze, chociaż przeczytałam już wszystkie po parę razy, to dalej nie mogę się oderwać, a że piszę ostatnio wiersze, taką sobie teraz zajęł, znalazłam mm, zajawkę, powiedzmy, na kwarantannie. To jest to dla mnie fajna sprawa inspiracyjna.
A do szuflady piszesz, czy przeczytamy kiedyś?
Myślę, że jeszcze jest stanowczo za wcześnie na takie deklaracje. Na razie, na razie piszę tak dla siebie, żeby wylać emocje gdzieś. Nie wszystko też, odkryłam, że nie wszystko, co chciałabym powiedzieć, mogę zawrzeć w piosenkach, bo po prostu nie da się, przynajmniej ja nie potrafię tego zrobić, więc wiersze są dla mnie taką odskocznią od pisania utworów, ponieważ y, zauważyłam, że piszę je zupełnie inaczej niż piszę piosenki. Y, Co jest chyba oczywiste dosyć, ale, ale ja musiałam to odkryć i przekonać się na własnej skórze. Natomiast co oglądam, co oglądam, co oglądam, coś oglądam. No, przyjaciół ciągle oglądam. O, właśnie przyszedł do mnie kurier, przepraszam. Yy, o, dobra, już będzie paczka odebrana. Ym...
<laughs> Więc tak, Przyjaciół oglądam.
No za miesiąc, za miesiąc wielki powrót przyjaciół w moją rodzinę.
No wiem właśnie, a teraz słyszałeś o tej akcji All In Challenge, że można się zgłosić, wesprzeć akcję, aukcję charytatywną na walkę z kowidem dziewiętnaście i dzięki temu możesz wziąć, weźmiesz udział w losowaniu i to losowanie wyłoni szczęśliwców, którzy pojadą do Warner Bros. Studio i wezmą udział w nagrywaniu tego odcinka, ale jak się już zdążyłam dowiedzieć, dotyczy to niestety tylko um, wszystkich, którzy mieszkają w Stanach Zjednoczonych, czyli musisz być obywatelem Stanów y, Zjednoczonych.
Kurde, to słabo, ale może jakbyś tam, jakbyś załączyła zdjęcia z Nowego Jorku, to wiesz.
No,
<laughs>
może tak, może tak. I zmyśliła adres jakiś taki, wiesz, Perry Street.
No. <laughs> No nic, słuchaj, bardzo ci dziękuję za rozmowę. Mam nadzieję, że ten czas podczas izolacji, no słuchaj, dwadzieścia pięć minut.
Tak krótko? Kurczę, strasznie, strasznie to zleciało szybko. Bardzo.
Tak.
Prze, przemiło się rozmawiało. Chociaż tak zaplątałam swój język podczas tej rozmowy, że po prostu chyba jestem zestresowana za bardzo.
Ale to jest zabawne, ale te rozmowy przez internet naprawdę są stresujące, co nie po-,
Są stresujące.
powinno być zupełnie odwrotnie, a jednak gdzieś, wiesz, jest jakieś napięcie. Więc dziękuję ci bardzo, że wytrwaliśmy w tym napięciu razem. I teraz tak, czego mogę ci życzyć? Już sobie tutaj zrobiłem listę w trakcie naszego wywiadu, więc tak, udanej pracy oczywiście nad płytą, smacznych ziemniaczków, no i tej kariery na TikToku jak trzeba, no to trzymam kciuki.
<laughs> Bardzo dziękuję, przyda się wszystko. Ja tobie też życzę wszystkiego dobrego, wspaniałych wywiadów, pysznych ziemniaczków i zdrowia, słuchaj, zdrowia, bo teraz zdrowie jest bardzo ważne.
Najważniejsze.
Tak, dokładnie.
Dziękuję. Więc ja tobie zdrowia również.
Dziękuję ci bardzo.
Dzięki wielkie i do zobaczenia.
<laughs> Do zobaczenia, do usłyszenia.
Pa, pa.
Pa!